18 września o godzinie 17:30 w Galerii Małej Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury odbył się wernisaż wystawy społeczności Collegium Polonicum pod tytułem Czas, frazeologia i wyobraźnia. Koordynatorem projektu jest Agnieszka Zgrzywa.
Wyjątkowa wystawa, powiedziała pani, i ja bym powiedziała nawet, że fenomenalna, ponieważ dotyczy dwóch fenomenów. Pierwszy fenomen, no to oczywiście czas, tytułowy czas, ponieważ fizycy mają kłopot z jego określeniem, a co dopiero my, zwyczajni ludzie. Drugim fenomenem jest to, że wystawa została przygotowana przez społeczność Collegium Polonicum. I ja nie pamiętam, żebym kiedykolwiek słyszała o tym, że jakaś instytucja, jej pracownicy zorganizowali się, <laughs> żeby zrobić coś takiego. Impulsem do powstania tej wystawy był bardzo trudny dla nas moment. Mianowicie straciliśmy naszego kolegę, profesora Andrzeja Pukacza. Był to dla nas wielki szok. Profesor Pukacz był tak znaną postacią, że w środowisku słubickim wszyscy wiedzą teraz, o kogo chodzi, kiedy go tutaj wymieniam. I naprawdę był człowiekiem fenomenalnym. O takich ludziach mówi się piękny człowiek. Trudno nam było się z tym jakoś oswoić i żeby dać czasowi czas, jak to mawiał Edward Stachura, stworzyliśmy taki projekt, który pozwolił nam na moment zatrzymać się i kontemplować to zjawisko czasu, żeby też na momencik się znieczulić. Bo wie pani, sztuka jest autoterapeutyczna. I jeżeli ktoś z taką uważnością i koncentracją podejdzie do jakiegoś zagadnienia, do jakiegoś zadania, no to rzeczywiście przez chwilkę musi się uodpornić, wyciszyć te wszystkie emocje, które towarzyszą takiemu trudnemu doznaniu, jakim jest nagłe zniknięcie bardzo lubianego naszego przyjaciela. Każdy z uczestników dostał takie koło czasu. Każdy z uczestników mógł sobie wybrać mały zegarek, zegarek ręczny, zegarek, no niektóre chodziły, inne nie, jedne zepsute, inne zostały zepsute w trakcie robienia tych artefaktów.
Czas jest taką jednostką względną, jest bardzo szeroki i można o nim mówić, obrazować go na szereg różnych sposobów. Tak jak w tym przypadku był też formą pewnej terapii poprzez sztukę. Opowiadając o czasie, o sobie, mogliśmy, można było się na chwilę zatrzymać. My teraz jako widzowie możemy się zatrzymać, zastanowić, może coś zrozumieć, a może po prostu wyjść z jakąś refleksją dotyczącą naszego życia.
Ta wystawa, wczoraj odbył się wernisaż. Jak długo można oglądać te dzieła?
Tą wystawę można oglądać do 10 października. Jest takim przedsmakiem Festiwalu Nowej Sztuki Labirynt, który rozpoczyna się 17 października i jego tytuł to właśnie Czas.
Wystawę Czas, frazeologia i wyobraźnia w Galerii Małej Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury można oglądać do 10 października.